Dzisiaj jest święto Rękawki, czyli święto, które odbywa się tutaj w Podgórzu, krakowskim Podgórzu, raz w roku, w drugim dniu świąt wielkanocnych. Święto Rękawki jest o tyle fajne dla Karola i Huberta, dwóch moich najstarszych synów, ponieważ na to święto zjeżdżają się rycerze z całej Polski i wojowie z całej Polski. I o godzinie 16 odbywa się wielka bitwa tych rycerzy. To jest też fajna okazja, żeby poczuć atmosferę odpustu. Idziemy zobaczyć, czy da się tu kupić i zjeść coś fajnego. Do zobaczenia, zabieramy was tam ze sobą. Generalnie chodzimy po odpuście i szukamy czegoś fajnego. Z żywności nie znaleźliśmy nic. I szukamy jakichś zabawek.
Dla pracowników.
<laughs>
Obniżenie kosztów pracy.
Jest pan marynarz nawet, z nadmorza.
Podwane o połowę z prawie miliarda przejechanych kilometrów. Warunek, żeby to była przyszłość naszego kraju. Ten warunek to nasze zwycięstwo.
Jak widzieliście, jest też wydźwięk polityczny w całości. Pan z okrętu torpedowego opowiada o kawałach politycznych. Cukier. Cukier jest generalnie dobry, ten, który się mieści w owocach, warzywach. Naturalny cukier. Ale w chwili, kiedy jest poddawany procesowi rafinacji, czyli oddzielenia od swojego środowiska naturalnego, przestaje być zdrowy, ponieważ organizm nasz, a zwłaszcza dzieci, wchłania go bardzo szybko, podnosi poziom glukozy, powoduje nerwowość, bezsenność, bardzo wiele innych rzeczy. Nie jestem lekarzem, złe właściwości cukru możecie odczytać i sprawdzić w każdej chwili w Google. Wygooglać sobie. Natomiast to jest dziadostwo i nie chcę tego dawać moim dzieciom. Preferuję dobrą żywność. Też na takim odpuście można znaleźć dobrą żywność. Można znaleźć placki czosnkowe, można znaleźć pierożki, można znaleźć coś, co jest naturalnie upieczone na ogniu, na piecu. Tego typu żywność. Ale nie taki najtańszy, najprostszy cukier, na dodatek zabarwiony sztucznymi barwnikami. To nie jest dobre. I tego nie dam moim dzieciom, po prostu.
A teraz idziemy na bitwę rycerską, żeby zobaczyć wojów, którzy walczą ze sobą. To jest moim zdaniem właściwe miejsce na tego typu rzeczy. Nie w żołądku, tylko w śmietniku. Tak na marginesie tutaj nigdzie nie było żadnej etykietki ze składem. Nie wiadomo, co było w tym pudle. Chyba cukier. Ale tak naprawdę nie wiemy tego. Do zobaczenia w następnym odcinku Bez krowy. Gdzie?
Nie wiem.
<laughs> Karol, powiedz. Do zobaczenia w następnym odcinku Bez krowy w...
W Poznaniu.
<laughs> I zapraszamy Was do następnego odcinka Bez krowy.
W Krakowie.
<laughs> Teraz było dobrze. Do zobaczenia.
Znowu.